Jedna dziewczyna chciała taką lampkę. Tutaj ma taki guziczek tutaj. Czekajcie. Świeci.
No świeci.
Tak wygląda.
Tylko u nas tego nie widać, bo u nas jest dzień.
Jest jeszcze jasno i tak fajnie zmienia kolory.
No, ale o.
Widzicie?
No, takie fajne. Dobra, to teraz idziemy szukać gratisów. Dziewczyna chciała 5 gratisów. Więc... A my nie będziemy, żeby 5, damy jej na przykład 6 gratisów, więc chodźmy.
Bo jeden będzie w gratisie.
Okej, czyli losujemy tylko z tych kubek. Więc dobra, losuj, potem ja. Stąd, tu, tu. To ja będę stąd losowała, więc ja się nie patrzę i losuję. Mamy takiego squishy.
Jaki słodek. Teraz ja stąd. Znaczy zawsze cały czas będziemy dawać po 9 gratisów. Teraz ja tu.
No.
Taką kulę. Taką.
Teraz ja. Okej, no to losuję. To tam trochę głębiej. I wylosowałam takie uszka.
O, super.
Teraz ty.
Nie, losuj jeszcze raz.
Losujemy. Dobra. No to i wylosowaliśmy taką tą.
Skręci.
No. Więc dobra, teraz ty.
O, taki bryloczek zmieniający kolor.
Dobra.
O.
No tylko trochę nie widać na tym, bo o, teraz widać.
No, o, teraz widać.
I teraz tu losujesz.
I jeszcze ja raz i z tych takich małych koników, bo wylosowałam jeszcze takiego, to jeszcze wylosuję takie 3-4 koniki jeszcze do tego, ale takie małe.
Pinkie Pie. No, może damy jeszcze jeden gratis. To teraz ja. To niech będzie na przykład taki.
Taki, o. Teraz ja wylosuję jeszcze wszystkie. Taki, bo wy...
No i ostatni.
I dodatkowo jeszcze taki. Takiego nie, bo jest w sumie za duży, nie? Za duży.
No, za duży. Ale no może jakieś się też znajdą.
Poczekaj. Patrzcie, jaki fajny bryloczek. Też go wylosowałam.
Niech będzie taki bryloczek. Dobra, teraz losujemy tą.
Czekajcie, bo chcę zobaczyć, czy... O.
Teraz ja będę losowała.
Taki do tego.
Dobra.
A ty już wybieraj tam.
No to ja już wylosuję. Okej, czyli wylosowała nam się taka nerka.
O, taka nerka.
Z misiów.
Teraz ja.
Opaskę.
Takie coś się nam wylosowało.
Takie coś, taki kamyk ze podziemi.
Taki skamek z podłożem.
Taki. No.
Teraz Ania, losuj.
Okej, no to losujemy. Wylosowała nam się ta bransoletka i ona się składa.
Takiego pieska.
Weź potrzymaj, bo ja nie umiem. I weź to złóż. Tutaj, tutaj, te. I teraz złóż.
O, tak. Tak się to robi i tu. Czekajcie.
No takie.
No i taki zwierzaczek.
Yeah!
Dobra.
Oczywiście
No dobra. Teraz wszystko to pakujemy do jakiejś paczki.
jeszcze nie, bo ja jeszcze to...
No w sumie nie, jeszcze do jakiejś innej paczki. Więc... Weź to trzymaj, dobra? Trzymaj. Dobra, już jesteśmy.
Dobra, jesteśmy.
I zrobiliśmy tutaj jakieś takie rzeczy, żeby jej się nie nudziła. Ale my do tego dołożymy na przykład. Czekajcie.
Po pierwsze to taką lampkę.
Muszę... No, tutaj wkładamy. I dołożymy do tego takie cekinki.
Takie cekinki i taką całą paczkę.
No.
Aha, i do tego dołożyliśmy takie.
No takie jeszcze naklejki dołożymy.
One są takie dwustronne.
No, dwustronne są. Mogę wam nawet pokazać. To muszę oczywiście robić jedną ręką. O. Takie. I jeszcze dołożyliśmy takie. O. Czekajcie, ja muszę je tutaj na bok odłożyć. Dobra, to widzimy się za chwilę, jak to wszystko spakujemy.
Brokat.
A czy powiedzieliśmy, że nie będziemy. Dobra, teraz dajemy takie koniki tutaj pod to, żeby ona się nie zobaczyła, co nie? A nerkę na przykład dajmy tu. Tu dajmy nerkę.
Nerkę tu. Tu dajemy takie, to też dajemy.
Oddalę mega.
Takie najmniejsze rzeczy.
No. Czekajcie, czekajcie, na chwilę muszę tylko pyknąć, żeby już czekajcie. Dobra, jesteśmy.
Takie trzy,
No, też dołożyliśmy.
takie, taki pierwszy. Takie drugie.
Mhm.
Takie trzecie i jedno takie bez włosów, żeby nie było.
No.
Okej, scrunchie.
Tak. To oddamy na przykład na nerkę, żebyś nie pobrudził. I to jest takie serduszko. Potem mamy takie wielkie...
Też takie.
O, to. I potem mamy takie wielkie uszka, które świecą w ciemności.
No i tyle. No i resztę te rzeczy.
No i to wszystko tutaj dla lalek, a takich małych.
Taki kocyk.
Potem taki pomponik.
Taka ta kula.
I ten squish.
A i do tego tak, wylosowaliśmy to.
No a to dodaliśmy jej, bo...
To dodamy.
I teraz psikamy mgiełką.
Psikamy mgiełką. Zamykamy.
I
Popsikam jeszcze trochę mgiełką.
czekajcie. To losujemy karteczki.
Karteczki, na którym będziemy napisać i przykleimy. Nie patrzę. Wylosowałam kolor niebieski, o taki.
Okej, to teraz idziemy do paczki to przykleić.